Halo, halo, dzień dobry wieczór. Dzień dobry wieczór. No, będąc konsekwentnym w tym, co się ewentualnie robi, ewentualnie można osiągnąć sukces, to tak się kiedyś powiedział, więc zdecydowałem, że skoro
The next song is Text It For You by Drake, which is a song that
zacząłem cały <laughs> zamota chwilowa,
it's a song I think and so this is my
skoro zacząłem cały ten kanał o tym, żeby wam powiedzieć, w jaki sposób można sobie zacząć korzystać z czatu GPT lepiej.
and
Więc konsekwentnie przejdziemy do lekcji numer 2, czyli nadawanie naszemu pytania nadawanie kontekstu naszemu pytaniu. Czyli na przykład bardzo łatwo jest napisać coś takiego jak zostałem milioner, jak zostać milionerem, jak zostać milionerem, niech będzie. Bo przecież wszyscy kurczę chcą tego samego cały czas. Nie chodzimy do pracy dla przyjemności. Przynajmniej większość z nas, tak mi się wydaje. Napisz proszę, pamiętajcie, że proszę, proszę. Cały czas. Zamówiłem sobie, <laughs> no, może następny filmik będzie trochę bardziej zorganizowany. Napisz proszę, proszę, jak zostać milionerem. Od razu chciałbym nadmienić fakt tego, że tutaj jest ChatGPT 4. Tak, to jest ta wersja, za którą trzeba tam troszkę zapłacić. Jest bardzo dużo alternatywnych źródeł, z których takich, że tak powiem, to na pewno nie będzie tak bardzo kompleksowe. W sensie w którymś wam momencie jakiejkolwiek innej aplikacje, także nie wierzcie w jakieś tam chatboty, jakieś tam aplikacje na Play Store, na jakieś tam, czy tam skorzystacie z jabłka, czy ja osobiście jestem przeciwny jabłkom, w sensie lubię jabłka, ale nie te. Wolę takie, które rosną na drzewach. Ha, <laughs> żartowałem. Nie, po prostu nigdy nie miałem Apple'a i dlatego, że tam jest za bardzo zamknięty ten ekosystem i trzeba mieć bardzo dużo rzeczy. A jak się zdepta przypadkowo słuchawkę, to już jest w ogóle PNG. W tłumaczeniu pizda nad głową. No, bo trzeba dużo hajsu za to zapłacić. I mam bardzo ograniczony sklep, więc nigdy nie korzystałem z Apple'a. Natomiast wszystkie te aplikacje, które, albo wszystkie, nie są wszystkie, większość tych aplikacji, które w tym momencie oferują jakąkolwiek interakcję z wersjami 4.0 i tak dalej, które nie są open source, które nie wymagają od użytkownika takiej ewentualnie aplikacji jakiegokolwiek troszeczkę większego myślenia niż to, że ja sobie ściągnę aplikację, wszystko będzie za free.
I about this. I inspired by style
<laughs> Tak, wszystko będzie za free.
by by Black
<laughs> <laughs> Kurwa, 2024, w jakim świecie my żyjemy? Generacja kurwa X, która wszystko miała za darmo i teraz nagle jak się okazuje, że coś może nie iść po myśli, to się kurwa majty ściskają. No to taka moja tam, dobra, proszę, napisz, jak zostać milionerem. I tutaj wracamy do kontekstu właśnie, czyli tego samego, co chciałem od samego początku powiedzieć, kontekstu wypowiedzi. Napisz proszę, jak zostać milionerem. I tak, jeśli chodzi o ChatGPT 4, tak, używam tej wersji płatnej, tak, zapłaciłem za nią chwilę i dalej podejrzewam, że będę jeszcze chwilę z tych usług korzystał, dlatego że wydaje mi się, że warto, dlatego że odpowiedzi są dużo bardziej ciekawsze, są bardziej dużo rozbudowane i bardziej dużo z tego wszystkiego można wyciągnąć niż z tej darmowej wersji. To, co się dzieje na ekranie, to jest właśnie to, co się właśnie odpowiedziało na żywo. Napisz proszę, jak zostać milionerem. Bla, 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 bla. Edukacja finansowa, oszczędzanie, tak, dywersyfikacja, budżetowanie, długoterminowe planowanie, rozwój osobisty, ryzyko, cierpliwość, styl życia i nawyki. To są wszystko według mnie zajebiście bardzo dobre rady, ale one tak naprawdę kontekstowo nie dają nam jakiegoś bardziej większego nakierowania, czyli po prostu takie wróć. Proste zadanie pytania, napisz proszę, jak zostać milionerem, da nam taką prostą, ogólną odpowiedź. Ale gdybyśmy na przykład dodali coś takiego jak kontekst, czyli na przykład widzimy, że te powiedzmy 8 rzeczy zawsze mogło być ich więcej, ale załóżmy, to są te takie, on to coś nam wypisało 5, 8 najważniejszych rzeczy, które teoretycznie rzecz biorąc mogłyby wpłynąć na naszą sytuację finansową. Ale to są wszystko rzeczy ogólnikowe, więc gdybyśmy chcieli na przykład dalej być milionerami, nie wszyscy są, ja też nie jestem, nie mam tutaj żadnych takich pól naftowych od babci w spadku, ani jakiejś tam majętności, ani pola bawełny, ani niczego, tylko mam swoją głowę, ewentualnie swoje ręce i mogę sobie klikać i coś tam coś jeszcze przyświrować, bo czasy przychodzą ciężkie i będą jeszcze trochę bardziej cięższe ogólnie. Więc możemy zrobić coś takiego, żeby właśnie temu pierwszemu pytaniu, znaczy pytaniu, najprostszej rzeczy, którą by większość z nas mogłaby wpisać do takiego czata GPT, to jest coś takiego jak napisz proszę, jak zostać milionerem. Ale teraz tak, dostając taką odpowiedź, możemy się skupić na czymś takim jak kontekst, czyli
Is titled which is a song I've been working on that's unreleased, but I hope to be able to release it in 2020.
Prostszą metodą będzie zrobić coś takiego. Ctrl C, czyli copy. Ogólnie to bardzo polecam przeglądarkę Opera. Przerzuciłem się ostatnio na Operę i powiem Wam, że działa dużo, dużo, dużo bardziej szybciej niż te wszystkie inne androidowe szajsy. Na pewno już nie Chrome i tak dalej. Od Google'a też można się uwolnić, ale to jest wyższa szkoła jazdy. Trzeba nad tym trochę bardziej popracować. Nie zmienia to faktu, iż że jeżeli dodamy kontekst do tej wypowiedzi, napisz proszę, jak zostać milionerem, ale skupiają się tylko na kwestii dobra, to nie ma być caps lock. Edukacji finansowej. Proszę. Proszę, dziękuję, przepraszam, to są magiczne słowa, one zawsze działają. Proszę, rozwiń ten temat. Czyli teoretycznie rzecz biorąc, mamy coś takiego jak jest składnia 1, 2, 3, 3, 3, sorry, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 8, gdzie akcentowanie na pewnego rodzaju rzeczy są bardziej owocne i bardziej potrafią dać większe rezultaty, niż gdybyśmy się tylko akcentowali, gdzie jest powiedzmy 8 elementów w jednej całości, a my skupiamy się tylko na jednym i liczymy na to, że wyjdzie nam całe 8. No nie, to będzie tam, no, znacie matematykę, mam nadzieję. Dlatego trzeba się skupić nad tym, żeby to jakieś równanie, a te równania są bardzo pokręcone, bo to są algorytmy komputerowe. Algorytmy komputerowe zupełnie działają inaczej na YouTubach, inaczej działają na Facebookach, inaczej działają na TikTokach. I tutaj shoutout dla Magdy, Madzi, którą poznałem bardzo dawno temu. <laughs> Nie kontaktowaliśmy się już od dłuższego czasu, aczkolwiek widzę, że ona praktykuje dokładnie tą samą zasadę, która daje ewentualnie możliwość tego, żeby stać się bardziej famous na TikTokach i dostać więcej lajków i tak dalej, i tak dalej. Także jeszcze raz shoutout dla Madzi. No. Madzia Ayurveda. O, jakoś tak to chyba szło. Nie zmienia to faktu, iż Musimy nadać zawsze jakiemuś pytaniu kontekst, czyli po prostu to jest prosty przykład, znaczy taki prosty, jeden z prostszych przykładów. Możecie oczywiście napisz proszę, jak zostać seryjnym zabójcą, ale skupiając się na kwestii tego, w jaki sposób unikać organów ścigania. <laughs> No, albo coś, możecie próbować, to jest otwarte, tylko po prostu znając pewną zasadę taką podstawowych rzeczy, o które, nawet nie tyle, o które można zapytać, jak to, w jaki sposób to zapytać, to jest zupełnie, zupełnie inna bajka niż to, o co można pytać, bo można pytać o wszystko, najwyżej dostajecie, dopóki nie zapytasz, odpowiedź zawsze brzmi nie. Taka jest zasada. Więc teraz zrobimy tak. Napisz proszę, jak zostać milionerem, ale skupiając się na kwestii edukacji finansowej, czyli tego pierwszego punktu, który nam tutaj wcześniej podano, jako tego, w jaki sposób zostać milionerem i jakie kroki trzeba poczynić. Więc proszę, rozwiń ten temat. No tam gra muzyczkę w tle jakąś chciałem włączyć, tam coś grało, ale teraz się wyłączyło, a teraz sobie zobaczycie, jak to się... Żeby nie było w taki sposób, że ja to coś próbuję robić na lewo i potem zrobić Ctrl-C, Ctrl-V, jakieś fałszywe rzeczy. Ja to robię na żywo. W sensie na żywo, na żywo, na żywo, na żywo. Staram się nie... Ja też jestem <laughs> bardzo często zaskoczony tym, co ja tutaj sobie mogę ewentualnie wyczytać. Nawet takie głupie przykłady, jak dorwałem się do Midjourney 6.0 i napisałem do siostry, <laughs> proszę tam, proszę, proszę, dziękuję, przepraszam, pamiętajcie o tym. Proszę, podaj mi jakiś głupi, najbardziej losowo, zupełnie zajebiście randomowy przykład czegoś, co można byłoby ewentualnie wpisać do sztucznej inteligencji, która produkuje obrazki, żeby to jakoś fajnie wyszło. A do tej pory mi nie odpisała, chyba się obraziła, <laughs> albo nie wie, co powiedzieć. A ja wpisałem latające chomiki z kosmosu. O, jakoś tak. <laughs> Uwierzcie mi, naprawdę, to są takie potężne rzeczy, które teraz w tym momencie można zrobić, że to jest pała mała. No, tak w tym sposób mogę powiedzieć, że głowa i wszystkie części ciała mogą zacząć odpadać w momencie, kiedy człowiek się zacznie edukować w pewnych kwestiach, tak jak na przykład tutaj. Oczywiście edukacja finansowa jest kluczowym elementem na drodze do zostania milionerem. Oto kilka szczegółowych kroków, które może podjąć, aby rozwinąć swoją wiedzę i umiejętności w tym obszarze. Podstawy finansów osobistych, inwestowanie, podatki, optymizacja podatków, planowanie emerytalne. I on to rozpisał tylko i wyłącznie na podstawie tego pierwszego punktu, czyli edukacji finansowej. Już nie wspominam o tym, gdybyście zaczęli głębiej grzebać w takim na przykład temacie jak oszczędzanie, inwestowanie, dywersyfikacja, kryptowaluty i takie tam, długotrwałe planowanie, uczenie się tego, w jaki sposób działa rynek i na czym działają cykle, Rozwój osobisty i sieciowanie, umiejętności i kompetencje, sieć kontaktów zawodowych, cokolwiek, co jesteście w stanie zrobić, ewentualnie czymś się interesujecie, czy chcecie, <laughs> od dawna się interesujecie, nie chcecie się do tego przyznać, no to już jest taki trochę <laughs> cięższy temat, bo to można wejść na różne dziwne, dziwne, dziwne i dziwniejsze schematy, ale jeżeli macie tylko i wyłącznie na tyle odwagi i siły, żeby zacząć o tym opowiadać i znaleźć swoją niszę, no to ja naprawdę polecam, bo to jest fajna sprawa, a nawet jeżeli nie, to po prostu spróbujcie zacząć robić coś takiego po prostu. Ja tak zacząłem. Zacząłem to już jakieś, no, w połowie zeszłego roku nagrywać swoje myśli i uwierzcie mi, gdybyście usłyszeli, jak ja mówiłem sam do siebie pół roku temu, to wielu z Was stwierdziłoby nagle, że albo by <laughs> anonimowy donos na tego pana, proszę go zamknąć, bo on jest kurwa no, taki, a nie inny. Nie nadaje się do społeczeństwa. Ale nie, to trzeba wywalczyć takie sobie, takie edukacja przede wszystkim, edukacja codziennie, bo ten świat się tak posuwa do przodu, że to jest nieporozumienie. To jest tak, to jest nie 1, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 6, 12 <laughs> albo 1, 1, 2, 5, 8, 13, sekwencja Fibonacciego i takie tam inne sprawy. Kurwa jest to słowo. Czy jest to słowo? Ekspedycjonarnie, bo to się rozwija w takim szybkim tempie, że naprawdę, wierzcie mi, to ten rok zaczął się od różnego rodzaju banzajów. A co będzie jeszcze dopiero dalej, <laughs> to lepiej przygotujcie popcorn, ewentualnie kurwa jakiś, nie wiem, coś trzeba zacząć ze sobą robić, bo to, co się będzie działo w tym roku, to no to będą o tym pisać w książkach, ewentualnie jakieś tam, jak się któreś zachowają. Albo nie, bo po prostu to tak naprawdę to zależy tylko i wyłącznie od nas. I tak samo jak każde wszystko to, co się dzieje. Ja już nawet przestałem oglądać wiadomości, przestałem oglądać jakieś tam te demonstracje i nie demonstracje, chociaż demonstracji to od razu to jest coraz częściej, coraz więcej jest ich widać, ale to nie jest ten temat, na którym ja chciałem opowiadać, bo to nie miał być ten temat i znowu wyszło 15 minut i mam nadzieję, że to się nagrało. Więc zrozumcie kontekst. Kontekst to jest właśnie to, żeby nadać kontekst temu pytaniu, czyli co i dlaczego. Coś, dlaczego. To jest część numer 2. Spotkamy się, mam nadzieję, w części numer 3. Więc tam ewentualnie jakiś like, share i tak dalej, i tak dalej. Nie ma i tak dalej, i tak dalej. Będzie dalej, cały czas jest, istnieje to wszystko. Nie zmienia to faktu, że ja bym chciał wam życzyć bardzo dobrego wieczoru. Dziękuję, jeśli wytrzymaliście do końca i spodziewajcie się więcej.